Wel, co meo, z tej strony Agnostic, a to jest kolejny gameplay, tym razem jest to M P siedem z laser sightem i foregripem. Moje score streaki to Lodestar, V TOL i Swarm. I na szczęście udało mi się wbić je wszystkie. Nawet możliwe, że gdyby mecz się tak szybko nie skończył, to wbiłbym je dwa razy, ponieważ Lodestara również na koniec wbiłem. <clears throat> Ale tutaj, jak widzicie, początek je był z pomocą V SATA. Orbital V SAT jest to jeden z najlepszych killstreaków, o czym już mówiłem w sumie. I nabił go nawet jeden z was, bo jest on moim widzem, którego spotkałem właśnie podczas rozgrywki i zaproponowałem mu wspólną grę, chociaż nie zdarza mi to się za często, raczej bym powiedział bardzo rzadko. Ale przejdę do głównego tematu tego filmiku. Otóż chciałem wam powiedzieć, dlaczego nie wrzucałem w ostatnim czasie, w ostatnim czasie żadnego filmika. Bo jak pewnie zauważyliście, przez ostatnie osiem dziewięć dni nie pojawił się żaden filmik na moim kanale. I było to spowodowane tym, że po prostu miałem taki urlopik. Tak, tydzień urlopu w górach, taki po prostu YouTube Money, to wiecie, musiałem wydać na coś te pieniądze i po poleciałem sobie w góry. Nie, tak naprawdę to nie wiem, czy zauważyliście, ale już ponad miesiąc <laughs> nie, nie monetyzuję tych swoich y, filmów, nie monetyzuję, co znaczy, że nie włączam reklam, bo nie mam T G N-a już, po prostu zrezygnowałem z tej sieci, tego, z tego partnerstwa z T G N-em zrezygnowałem, dlatego że no wali troszkę ta firma w kit, może nie tyle w kit, co, co te warunki umowy ma niezbyt przejrzyste i dlatego wolałem z niej zrezygnować, bo właśnie tam nie zgadzało mi się parę rzeczy, a więc odszedłem na zawsze z ich strony. <laughs> A jeszcze bardzo śmieszna rzecz, bo patrzę, a wczoraj jeszcze mi wysłali z T G N-a zaproszenie z powrotem do ich partnerstwa. Tak jakby to robili ze spambota. Każdy, kto nie ma partnerstwa z jakąś firmą, wysyłają mu zaproszenie. Tylko tak to rozumiem, bo jak inaczej wysłaliby mi zaproszenie właśnie do partnerstwa, gdyby wiedzieli, że już tam byłem w partnerstwie, że już pracowałem w tej firmie. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć inaczej. A więc no nic, nie szkodzi, to tylko takie coś. A więc jeszcze co chciałem wam powiedzieć i już mówię chyba dziesiąty raz, a więc, więc spróbuję <laughs> przestać. To też postaram się unikać tegoż słowa i zastąpić go czymś bardziej elokwentnym. A więc <laughs> <laughs> Znowu, a więc, no nic, chyba się od tego nie uwolnię jak na razie. Muszę przeczytać jeszcze parę książek, to może zastąpię to słowo jakimś innym synonimem, a do tego czasu musicie się zadowolić, a więc, a więc, <laughs> co jeszcze mogę wam powiedzieć? To, że planuję zrobić kolejny filmik, jakiś poradnik, nawet już wiem jaki, natomiast jego zrobienie potrwa parę dni, więc będziecie musieli chwilkę poczekać. A do tej pory zostawiam was z tym, co macie. <laughs> To na razie. Miłego nowego roku i do zobaczenia. Cześć.